Debaty mamy i taty. Kampania społeczno-informacyjna Instytutu Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie. Dzień dobry, Elżbieta Lachman. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji pod tytułem Debaty mamy i taty. Moim gościem jest dzisiaj pani Bogna Białecka, psycholog i prezes Fundacji Edukacji Zdrowotnej i Psychoterapii. Na wiosnę dwa tysiące dwudziestego roku zespół fundacji zrealizował badania, które ukazały się pod hasłem Etat w sieci. No właśnie, co dzieje się z naszymi dziećmi teraz, gdy bez przerwy są w edukacji zdalnej? Co dzieje się z ich mózgami? Czym martwią się rodzice? I z czym spotykają się członkowie zespołu Fundacji Edukacji Zdrowotnej i Psychoterapii? Proszę powiedzieć, jak wygląda życie uczniów i tak naprawdę jakie mogą być konsekwencje totalnej zmiany stylu życia?
Coraz więcej rodziców mówi o tym, że są zaniepokojeni zachowaniami swoich dzieci. Po całym dniu nauki zdalnej, po odrobieniu zadań domowych, dzieci nawet nie mają siły, żeby wyjść na dwór, gdzieś tam się pobawić. Są apatyczne, narzekają na bóle głowy, bóle mięśni, bóle oczu. Oczywiście po części jest to wynikiem w ogóle tej sytuacji, w której się znajdujemy, izolacji od przyjaciół, izolacji od klasy, od nauczycieli także. Na pewno ogromne wyzwanie stanowi elektronika sama w sobie. Mówimy, że nasze dzieci to jest pokolenie smartfonowe i pokolenie, które się czuje w internecie jak ryba w wodzie, ale oni korzystają normalnie z dobrodziejstw elektroniki w podobny sposób jak dorośli korzystają z telewizora czy z radia. To znaczy jest to rozrywka, taki trochę szum tła, taki trochę sposób komunikacji ze znajomymi. Sprawne posługiwanie się na przykład chociażby Teamsami, które mimo wszystko są dosyć intuicyjne w obsłudze, a wielu nauczycieli akurat z tego narzędzia korzysta, posługiwanie się Teamsami wymaga dużej sprawności, ponieważ trzeba ogarnąć wiele funkcjonalności znajdujących się w samym narzędziu. Czy dziecko z klasy jeden trzy jest w stanie w pełni sprawnie się tym posługiwać, czy starsze dzieci potrafią w pełni sprawnie się tym posługiwać. To jest duży znak zapytania. Zauważmy, że w szkole chociażby są dzwonki, które wyznaczają początek i koniec lekcji, początek i koniec przerwy. Tutaj dzieci muszą same się orientować w tym, kiedy z przerabiania na przykład zadania danego na lekcji przejść na kolejną lekcję. Tu nie ma żadnych przypominaczy.
Tak czy inaczej, no sama nauka zdalna i same narzędzia informatyczne do nauki zdalnej stawiają bardzo wysokie wymagania przed naszymi dziećmi. Natomiast nakłada się na to jeszcze kwestia, no właśnie, oni spędzają po dziewięć godzin dziennie nawet przed ekranami. Właśnie na lekcjach zdalnych, odrabiając zadania domowe, na rozrywce, ale też na przykład na komunikowaniu się z przyjaciółmi, znajomymi. Wszystko praktycznie w tej chwili dzieje się online. Nauka, rozrywka, kontakty towarzyskie. W tym momencie ekrany zdominowały życie naszych dzieci, a konsekwencją jest zespół stresu elektronicznego. Jednostka, którą zdefiniowała amerykańska psychiatra dziecięcy Victoria Dunkley, a która generalnie polega na tym, że mózg dziecka, czy nawet młodego człowieka, nastolatka, zostaje przeciążony bodźcami elektronicznymi. Jak wynika z badania przeprowadzonego przez nas, czyli Fundację Edukacji Zdrowotnej i Psychoterapii w maju bieżącego roku, nasze dzieci naprawdę spędzały po dziewięć godzin dziennie średnio przed ekranem. To jest etat z nadgodzinami. Dlatego zresztą nazwaliśmy nasz raport Etat w sieci. Ma to silny wpływ na rozwijający się mózg dziecka. Szare komórki, czyli neurony, przetwarzają informacje w postaci impulsów elektrycznych. Impulsy te przekazywane są za pomocą włókien nerwowych zakończonych synapsami. Te z kolei, w zależności od tego, czy są używane, czy nie, zmieniają swoją objętość. Synapsy często używane wzmacniają się i rozrastają, nieużywane zanikają. Generalnie często używane połączenia między nerwami utrwalają się. Pomaga temu mielinizacja, czyli otaczanie połączeń często używanych białą materią, mieliną. Pierwszy problem z nowymi technologiami jest następujący. Kiedy dzieci siedzą po te wiele godzin dziennie przed ekranem, a jedyne ruchy, które wykonują, to ewentualnie kliknięcia czy uderzenia w klawiaturę, nie robią równocześnie czegoś innego. Doktor Palmer z Winona State University w Minnesocie, prowadząc badania nad dziećmi w wieku przedszkolnym, wypracował metodę ćwiczeń, które okazały się zwiększać ich zdolność późniejszej szkolnej, efektywnej nauki. Ćwiczenia te obejmowały kręcenie się wokół własnej osi, skakanie przez skakankę, balansowanie, przewroty, turlanie się, chodzenie po równoważni, huśtanie, wspinanie się i jazdę na łyżwach. Okazało się, że taka aktywność fizyczna jest niezbędna dla prawidłowego rozwoju funkcji poznawczych.
Choć badanie to obejmowało dzieci przedszkolne, wiemy już dzisiaj, że także dla dzieci szkolnych, a zwłaszcza wczesnoszkolnych, taka zróżnicowana i bogata aktywność fizyczna jest niezwykle ważna. Choć oczywiście wuefiści próbują sobie w tej chwili poradzić, zadając różne ćwiczenia, jednakże naprawdę z czymś zupełnie innym jest W F, który odbywa się w sali gimnastycznej czy w parku w grupie dzieci, a czym innym ewentualne małe ćwiczenia z YouTube'a przed ekranem. Zniknęły te szalone zabawy na podwórku. Dzieci mnóstwo czasu spędzają na oglądaniu filmów, graniu w gry. To jest ich rozrywka w tej chwili. Co to oznacza, że połączenia neuronalne, które powinny w danym wieku być wzmacniane, zanikają. Wzmacniają się za to te odpowiedzialne za różne mikroruchy związane z obsługą komputera. Natomiast ten zasadniczy problem to przebodźcowienie. I o tym mówi się też w Polsce. Na przykład pani Gabriela Chorab w takim artykule Mózg wobec nowych technologii, zagrożenia i straty z roku dwa tysiące szesnastego pisze tak, tutaj cytat. W wszechogarniającym zjawisku cyfrowych technologii internetu nadużywanie czynności przy użyciu technologii może mieć znaczenie dla ośrodkowego układu nerwowego. Obciążanie pamięci dzięki wykorzystywaniu cyfrowych mediów prowadzi do mniej intensywnej pracy mózgu. Tym samym zmniejsza się gotowość do zapamiętywania. Przestajemy zawracać sobie nią głowę. Innymi słowy, intensywny zalew mózgu nowymi bodźcami, informacjami, z którymi mamy do czynienia w przypadku nowych technologii, obciąża mózg na tyle, że nie radzi sobie z efektywnym ich przetwarzaniem. Szczegółowo opisuje to profesor Manfred Spitzer w książce Cyfrowa demencja, którą bardzo serdecznie polecam. Rezultatem jest to, co zaczęto nazywać właśnie mianem technowypalenia mózgu. Polska profesor z Krakowa Jagoda Cieszyńska ostrzega wprost. Prowadzi to do zaburzeń koncentracji uwagi, zmniejszenia umiejętności językowych, nadpobudliwości ruchowej, rozdrażnienia, obniżenia zdolności interpersonalnych. Pytanie brzmi, co możemy z tym zrobić, ponieważ sama świadomość zagrożenia, jakie stanowi tak intensywna i tak długotrwała ekspozycja na ekrany w ciągu dnia, no nic nam nie pomoże. W jaki sposób możemy pomóc teraz naszym dzieciom w lepszym poradzeniu sobie z tą sytuacją?
Przede wszystkim wydaje mi się dbać o taki reżim, jeżeli chodzi o kontakt z elektroniką i starać się go ograniczać do absolutnie niezbędnego minimum. Ideałem byłoby, gdyby dzieci odpoczywały inaczej niż się zmęczyły, czyli bez elektroniki. Tak by nauka zdalna była jedynym tak naprawdę momentem w ciągu dnia, kiedy następuje ekspozycja na ekran. To jest szczególnie ważne, jeżeli chodzi o właśnie te dzieci młodsze z klas początkowych szkoły podstawowej, ale przyda się to też dzieciom starszym. Jako mama dzieci życzę nam wszystkim, żebyśmy odnieśli sukces w tym zakresie. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję za te wszystkie cenne informacje. Gościem dzisiejszego programu pod tytułem Debaty Mamy i Taty była pani Bogna Białecka, psycholog i prezes Fundacji Edukacji Zdrowotnej i Psychoterapii. Audycja została zrealizowana w formie zdalnej. Program współfinansowany ze środków Wojewody Wielkopolskiego.